Znajdź miejsce, w którym możesz być teraz w pełni u siebie. Takie, w którym poczujesz wygodę i brak zewnętrznych zakłóceń w powrocie do ciała. Może pomoże w tym zamknięcie oczu albo skierowanie wzroku na coś w otoczeniu, co nie przyciąga mocno uwagi, a pozwala rozmiękczyć spojrzenie. Weź wdech, wydech. Poczuj, jak oddech porusza Twoim ciałem, jak unosi i opuszcza klatkę piersiową, jak rozlewa się po Twoim wnętrzu. Zatrzymaj się na chwilę przy rytmie Twojego oddechu. Zapytaj siebie, jak to jest być mną właśnie teraz w moim ciele. Czy jest w moim ciele napięcie, miękkość? Czy czuję ciężar albo lekkość? Czy oddech płynie swobodnie? Czy gdzieś się zatrzymuje? Może Twoje ciało odpowie jakimś gestem, westchnieniem, chęcią rozciągnięcia albo otulenia się. Pozwól temu przyjść i zostać przyjętym. Zacznij delikatnie poruszać się tak, jak podpowiada ciało. Może to będzie jakiś delikatny skręt, kołysanie, zgięcie, pochylenie albo wyprostowanie, uniesienie czegoś, opadnięcie. Może ruch w jednym miejscu zacznie rozlewać się dalej, tworząc falę ruchu przez całe ciało. Może jakaś część poprosi o uwagę. Twój bark, biodro, szyja.
Spróbuj popatrzeć na swój ruch jak na opowieść różnych jakości. Jak to jest, kiedy ciało porusza się lekko i unosząco? A jak jest, gdy jest mocne i stanowcze? Co się zmienia, kiedy pozwalasz ruchowi być miękkim, płynnym? A co, gdy staje się zwartym, skupionym, gotowym do działania? Pobaw się też tempem, tak jakbyś miał, miała przed sobą mnóstwo czasu. Albo jakby czas nagle przyspieszył. Jak jest twojemu ciału z tymi różnymi jakościami, sposobami poruszania się, jak wyraża te zmiany, jak się z nimi czuje? Obserwuj, jak różne jakości wpływają na twoje ciało i na to, jak się w nim teraz masz. Zauważ siebie, swój oddech, obecność. Może pojawiła się jakaś myśl, obraz, zdanie, słowo. Chciałabym Cię teraz zaprosić do doświadczenia czegoś, co w języku ruchu, w systemie Laban Bartenieff Movement System, nazywa się Transformational Drives. To sposoby poruszania się, które nie są tylko ćwiczeniem dla ciała, ale mogą też łączyć się z naszymi życiowymi tematami. Każda z tych trzech jakości niesie inne skojarzenia. Marzenia i wizje, zaangażowanie i obecność oraz poczucie wpływu i sprawczości. W ruchu możemy ich doświadczać, a w codzienności odnajdywać ich odbicia. Sprawdź, jak każda z tych energii dziś do Ciebie przemawia. Zacznijmy od przestrzeni lekkości i możliwości. Poczuj oddech w sobie i wokół siebie. Wyobraź sobie, że Twoje ciało jest lżejsze, jak pyłek unoszący się w promieniu słońca, albo jakby dryfowało w wodzie. Pozwól, żeby Twój ruch był miękki, spokojny, kołyszący. Może ciało zechce się obrócić, popłynąć. Daj sobie na to czas.
Sprawdź, czy pojawia się jakiś gest, ruch przypominający o tej jakości lekkości, swobody. Pozwól, by Twoje ciało opowiedziało marzenia, pomysły, obrazy w ruchu, w oddechu. Zanurz się w tej przestrzeni tak długo, jakiej potrzebujesz. A teraz pozwól, żeby ruch stał się bardziej konkretny. Poczuj, że Twoje ciało ma ciężar, masę, sprężystość. Może przypomnij sobie sytuację, w której robiłaś, robiłeś coś z pełnym zaangażowaniem. Może malowałaś, pisałeś, rozmawiałaś z pasją. Nie chodzi o jakieś spektakularne momenty, ale poczucie, że jesteś w czymś w pełni, całym ciałem. Pozwól, by Twoje ciało to wyraziło. Może Twój ruch stanie się mocniejszy, bardziej wyrazisty, dynamiczny, a oddech będzie głębszy, bardziej zdecydowany. Sprawdź, co budzi Twoje chcenie, co Ci przypomina o Twojej energii życiowej, ile jej teraz potrzebujesz. Weź tyle, ile chcesz i zatańcz to swoim ciałem. Poczuj teraz swoje stopy na ziemi. Poczuj długość swojego ciała, głowę sięgającą w górę. Pozwól ruchowi przepłynąć w kolejną jakość, wpływu. Wyobraź sobie, że Twój ruch przenika przestrzeń wokół, jak strumień wody, który zawsze znajdzie drogę. Jak kropla, która powoli drąży skałę. Nie chodzi o forsowanie, tylko o pewność płynącą z przepływu. Zauważ, które miejsce w Twoim ciele zna tą jakość, albo które chciałoby ją odkryć. Poruszaj się w tym doświadczeniu wpływu i sprawczości. Siły, czasu, tak długo, jak to jest potrzebne.
Pozwól, żeby wszystkie te jakości marzeń, zaangażowania i wpływu spotkały się w tobie. Może poczujesz, że jedna z nich dziś wybrzmiewa mocniej, a może wszystkie razem tworzą jakąś twoją własną mieszankę na teraz. W przestrzeni marzeń i wizji możesz sprawdzić, jakby to było płynąć w czasie, nie musząc niczego robić. Na moment jakby przestała istnieć grawitacja. Jakby można było płynąć w przestrzeni między obłokami wyobrażeń. W jakości zaangażowania i obecności możesz poczuć ciężar, większy, mniejszy. To, że mięśnie są podparte, że jest możliwość bycia w całości w tej chwili, tu na ziemi. Że można płynąć w przestrzeni z jakąś mocą, szybciej lub wolniej. A w doświadczeniu wpływu i sprawczości możesz poruszać się tak, jakby czas nie miał znaczenia. Po prostu czując przepływ swojego doświadczenia i siebie na ziemi i widzenia czucia przestrzeni. Taki moment wpływania. Marzenia i wizje. Zaangażowanie i obecność. Oraz poczucie wpływu i sprawczości. Pozwól ciału zdecydować. Tańcz, poruszaj się, oddychaj w proporcjach, które są dziś dla ciebie dobre. Zauważ, co teraz się pojawia w ciele, w myślach, w emocjach. Może chcesz jeszcze pozostać przy jakimś geście, słowie, obrazie, który się wyłonił. Jeśli chcesz, możesz zatrzymać to nagranie, włączyć swoją muzykę i kontynuować tą praktykę. Może zechcesz jeszcze pobyć, popracować trochę z myślą, intencją, która przyszła do ciebie. Daj sobie tyle czasu, ile potrzebujesz. Kiedy skończysz, podziękuj sobie za ten czas i wróć powoli do przestrzeni wokół.
Dziękuję Ci za wspólną praktykę. Jeśli to nagranie było dla Ciebie wartościowe, oceń je, skomentuj lub podziel się swoimi wrażeniami. To dla mnie ogromna motywacja i inspiracja. Zapraszam Cię także do subskrypcji kanału, by być na bieżąco z nowymi materiałami. Linki do moich mediów społecznościowych i strony internetowej, na których dzielę się pomysłami i wiedzą, znajdziesz w opisie oraz na końcu nagrania. A jeśli masz ochotę na praktykę na żywo, zapraszam na regularne zajęcia świadomości ciała i języka ruchu, które prowadzę w Trójmieście. Do poruszenia i zatańczenia!